Po jedenastu godzinach spędzonych w samolocie docieramy do Korei Południowej, kraju technologii i K-popu. Spacerując po Seulu przeżywaliśmy pierwsze zderzenie z azjatycką kulturą. Nowe widoki, nowe zapachy, wszystko było dla nas nowe. Udaliśmy się do tradycyjnej koreańskiej wioski Bukchon Hanok Village. Hanok to tradycyjne koreańskie domy, których jest tam naprawdę pełno. Co ciekawe, nadal mieszkają tam ludzie, więc trzeba zachować ciszę.
Po południu udaliśmy się do najbardziej turystycznej dzielnicy Seulu, czyli Myeongdong, która znana jest z dużej ilości luksusowych sklepów oraz street foodu, a także zahaczyliśmy o późną obiadokolację. Zjedliśmy wtedy bibimbap i bokkeumbap z kimchi. Śniadanie zjedliśmy w koreańskiej piekarni, popijając to oczywiście kawą na zimno. Zastanawialiśmy się, co będziemy dzisiaj robić, ponieważ pogoda była bardzo upalna, sięgała nawet do trzydziestu trzech stopni.
Po śniadaniu spotkała nas nietypowa sytuacja, kiedy koreański dziennikarz zapytał się, czy możemy zapozować do zdjęć do artykułu o początkach koreańskiej jesieni. No i się zgodziliśmy.
Pałac Gyeongbokgung, największa rezydencja królewska Seulu, zbudowana pod koniec czternastego wieku. Jest to malownicza oaza przyrodniczego spokoju w centrum burzliwego miasta Seulu.
Po wizycie w pałacu ruszamy w koreańskie metro i jedziemy w stronę Gwangjang Market, czyli jednego z wielu targów w Seulu, w których kupicie dosłownie wszystko. Ale my, jak i inni turyści, skupiamy się raczej na alejkach ze street foodem, gdzie postanowiliśmy sobie też przetestować placka z kiełków fasoli, cebuli i tłuszczu. <laughs>
Później, idąc wzdłuż dawnych murów Seulu, doszliśmy do artystycznej wioski Ichwan Mural Village.
Później przyszedł czas na małe zakupy na pchlim targu, gdzie można było wyhaczyć naprawdę niezłe perełki. Przeszliśmy się też strumykiem Cheonggyecheon, który ma jedenaście kilometrów, płynie przez cały Seul i kiedyś był zabudowany drogami.
그것은 추억이야. 나 이제는 알겠네. 음, 정을 주는 마음을.
Wieczorem poszliśmy na wzgórze Namsan, górujące nad Seulem, z którego roztacza się niesamowita panorama. Na górze znajduje się N Seoul Tower, czyli taka wieża telewizyjna, która jest jakby symbolem Seulu.
Na szczycie panowała iście sportowa energia. Widzieliśmy wielu rowerzystów oraz biegaczy.
Końcówkę dnia spędziliśmy na międzynarodowej dzielnicy Itaewon, słynnej z wielu imprez, klubów, barów, ale my nie poszliśmy.
Kana Beats.
Lotte World Tower, symbol aspiracji i nowoczesności. Budynek wznosi się na pięćset pięćdziesiąt pięć metrów, co czyni go największym drapaczem chmur w Korei oraz jednym z najwyższych budynków na świecie. W środku znajdują się apartamenty, biura, hotel i centrum handlowe, a także taras widokowy Seoul Sky na sto dwudziestym trzecim piętrze, na który się wybraliśmy.
Gdy już wyjechaliśmy na górę, zostaliśmy zaproszeni do sali kinowej i rozpoczął się jakiś film. I nagle zaczęło się coś takiego. Ekran się podnosi, a nam ukazuje się niesamowity widok. Zahaczyliśmy też o bardzo popularną, viralową bibliotekę Starfield Library w centrum handlowym Coex Mall.
오빤 강남스타일.
Świątynia Bongeunsa to zabytkowa świątynia buddyjska w Seulu, która oferuje spokojną odskocznię od miejskiego zgiełku dzielnicy Gangnam.
Końcówkę dnia spędziliśmy w dzielnicy pełnej luksusowych sklepów Apgujeong, Rodeo Street. Ciężko wymówić tą nazwę, ale było tam naprawdę fajnie.
Ostatni dzień w Seulu spędziliśmy na Namdam Market. Ogromna przestrzeń nad i pod ziemią, przeróżne stoiska od artykułów domowych przez spożywcze oraz biżuterię i ubrania.
아무도 모르는 눈물. 초라한 날 보며 웃어도 난 내 모습이 너무 아름다워. 모두들 검은 넥타이 아무 말도 못하는 걸. 사람들은 모두 춤추며 웃지만 나는 그런 웃음 싫어. 술 마시며 사랑 찾는 시간 속에 우리는 진실을 잊고 살잖아. 난 차라리 웃고 있는 피에로가 좋아.
Żegnamy się z Seulem i idziemy na pociąg K T X, czyli koleje dużych prędkości, które mogą jeździć nawet trzysta kilometrów na godzinę, ale okazało się, że możemy nie dostać też miejsc siedzących i tak właśnie było. Spędzaliśmy tą podróż na korytarzu albo czekając, aż ktoś nas wywali ze swojego miejsca. To w tamtym dniu było już naprawdę męczące i po dwu i pół godziny takich przesiadek docieramy w końcu do Busan.
W Busan naszym nowym miejscem zamieszkania stała się dzielnica Haeundae, albo jakoś tak. Było tam naprawdę bardzo fajnie, bo to miejsce było takim nadmorskim koreańskim kurortem. Dużo hoteli, atrakcji turystycznych i generalnie wychillowanych ludzi, czego brakowało nam w Seulu. W Seul był bardzo zabiegany, tam mogliśmy w końcu mieć jakiś większy spokój. Promenada, restauracje, to było to, czego wtedy potrzebowaliśmy.
Świątynia
하이동 윤공사.
jest uznawana za jedną z najpiękniejszych buddyjskich świątyń w Korei, głównie ze względu na swoje położenie blisko morza i malownicze widoki. Zdecydowanie możemy to potwierdzić, zwłaszcza że było tam naprawdę dużo ludzi, a widoki zapierały dech w piersiach.
Tego dnia wybraliśmy się jeszcze na wycieczkę taką popularną kolejką Blue Line, która łączy dwie przepiękne plaże i biegnie wzdłuż wybrzeża, oferując przepiękne widoki.
국립해양조사원에 따르면 달맞이 우리 열차는 잠시 후 마지막 정거장인 미포, 미포 정거장에 도착합니다.
Tego dnia wybraliśmy się w inną część Busan. Niestety pogoda była zabójcza. Niesamowicie ciepło, niesamowicie wilgotno. Pociliśmy się gorzej niż w saunie, ale wybraliśmy się na przejażdżkę gondolkami nad morzem. Nie były klimatyzowane, ale widoki za to były przednie. Nad morzem, strasznie wysoko. Byłam przerażona.
Pomimo upałów odwiedziliśmy jeszcze jedną atrakcję Busan, czyli Gamcheon Culture Village. Jest to wioska uchodźców po wojnie koreańskiej, która w dwa tysiące dziewiątym roku została pomalowana na kolorowo, przez co stała się ogromną atrakcją turystyczną. Panuje tam motyw małego księcia i ogromne kolejki, żeby zrobić sobie z nim zdjęcie.
Warto jeszcze wspomnieć o naszym hotelu w Busan, który był bardzo specyficzny i dawał vibe innego miejsca niż hotel.
Po tygodniu zwiedzania byliśmy już bardzo zmęczeni i potrzebowaliśmy jakiegoś odpoczynku, więc wybraliśmy się do koreańskiego spa z licznymi saunami, pokojami, łaźniami, basenami i było naprawdę dobrze, tego potrzebowaliśmy.